Co daje klimatyzacja w zimie? Brzmi dziwnie? Będzie kontrowersyjnie. Zaraz mogę Cię zaskoczyć, jeśli nie masz jeszcze klimatyzacji w swoim domu. A jeśli wiesz, o czym mowa, napisz od razu w komentarzu, co o tym myślisz. Większość osób nie wie, że klimatyzacja może grzać. Tak, to nie tylko chłodzenie. Klimatyzacja może być nawet tańsza niż tradycyjne ogrzewanie. Koszt inwestycji również nie jest wysoki w porównaniu do standardowych rozwiązań. To rozwiązanie od wielu lat z powodzeniem testowane jest w krajach skandynawskich, gdzie zimy potrafią być znacznie surowsze niż nasze. Tam klimatyzacja z funkcją grzania to już standard. Zachęcam do zapoznania się z moimi wcześniejszymi materiałami na temat tego, ile prądu zużywają klimatyzatory podczas pracy oraz jakie są koszty ich użytkowania. Szczególnie polecam zapoznać się z komentarzami użytkowników pod tymi filmami na naszym TikToku. Kolejną niewymierną zaletą działającej klimatyzacji w zimie jest filtracja i poprawa jakości powietrza, którym oddychamy. Jednak aby korzystać z tej funkcji, musimy dbać o nasze urządzenia, regularnie je serwisując. Klimatyzacja zimą to przyjemne ciepło, komfort i czyste powietrze. Zaskoczyłem Cię? Daj znać w komentarzu. Bądźcie ze mną. Cześć!